Od czasu upadku w ogrodzie Eden ludzkość żyje w zakłamaniu. Grzeszymy, a później próbujemy to ukrywać. Wierzymy, że grzech, który jest niejawny, nikt się o nim nie dowie, niekiedy nawet dopuszczamy taką myśl, że może Bóg się o nim nie dowie, jest w jakiś sposób taki mniej dla nas groźny. Jest to oczywiście taka taktyka podobna do strusia ukrywającego głowę w piasku i myślącego, że już go nikt nie widzi, no ale mimo wszystko od czasu upadku pierwszych ludzi konsekwentnie ją stosujemy. Można przeczytać na samym początku Księgi Rodzaju, trzeci rozdział Księgi Rodzaju, 8 werset. A gdy usłyszeli szelest Pana Boga przechadzającego się po ogrodzie w powiewie dziennym, skrył się Adam z żoną swoją przed Panem Bogiem wśród drzew ogrodu. To ukrywanie się z prawdą o swoim grzechu przed Bogiem, a później przed sobą nawzajem, no jest, tak jak powiedziałem, jedną z części naszej grzesznej natury, jedną ze strategii, jaką najczęściej stosujemy, by radzić sobie z grzechem. No, dodam oczywiście, źle radzić sobie z grzechem. Żyjąc tu na ziemi, bardzo rzadko dowiadujemy się całej prawdy o tym, co się dzieje wokół nas, o tym, w jaki sposób traktują nas inni ludzie, czy są wobec nas lojalni, czy nie i tak dalej. Niekiedy takie otwarcia prawdy, jak gdyby, o naszych bliskich dokonują się w bardzo nieoczekiwanych okolicznościach. Na przykład wypadki, oprócz swej całej tragedii i różnych nieszczęść, które niosą, często też wydobywają prawdę, która w inny sposób nie byłaby dla ludzi odkryta. Przykładowo w stanie wojennym we Wrocławiu zdarzył się tragiczny wypadek, gdzie samochód, duży Fiat, zderzył się z autobusem miejskim i dwóch pasażerów zginęło na miejscu. Kiedy ustalono, kim byli ci ludzie, okazało się, że jeden był pułkownikiem SB, a drugi bardzo wysoko postawionym działaczem Solidarności. Po skojarzeniu tych dwóch faktów i sposobu, w jakim doszło do tego wypadku, skąd jechali, w jakim byli stanie, można powiedzieć w stanie poważnego upojenia alkoholowego, no, można było wywnioskować, że istniał jakiś nieformalny kontakt pomiędzy niektórymi działaczami Solidarności a SB. I to kontakt, można powiedzieć, przyjacielski. Dzięki temu wypadkowi, mówię, tragicznemu w swojej tej warstwie ludzkiej, stało się to dla wszystkich zainteresowanych oczywiste, że Służba Bezpieczeństwa ma swoich ludzi w Solidarności i prowadzi z nimi jakieś rozmowy jakiś sposób dogadania. No, ale ja nie chciałem dzisiaj o takim poważnym wypadku. Telewizje, media donoszą o akcji ratunkowej górników. No i w przypadku tego zdarzenia, tego tragicznego zdarzenia, gdzie ponad 30 górników zostało zasypanych na wiele tygodni, oddzielonych od tego normalnego życia, też nie obyło się bez takich kuriozalnych odkryć prawdy. Okazało się, że kiedy dla tych górników przyznano różne odszkodowania, zapomogi i tak dalej, no zaczęły się zgłaszać różne osoby, nie tylko żony i dzieci z tak zwanego prawego łoża, ale także kochanki z nieślubnymi dziećmi. Tak samo w czasie akcji, kiedy wydobywano ich na powierzchnię, przychodziły żony, ale także i kochanki. Co ciekawe, ci mężczyźni, będąc pod ziemią, nie wiedzieli, że już na powierzchni to wszyscy wiedzą o tym, <clears throat> kto z kim i tak dalej. Znają te ukryte sekrety ich życia osobistego. W ogóle się prawdopodobnie nie spodziewali, że prawda o ich zdradach wyszła na jaw i jest już na ustach nie tylko sąsiadów, ale wręcz mediów całego Chile, a też pojawiają się te informacje w serwisach ogólnoświatowych. Warto byśmy sobie ten przypadek, czy oba te przypadki wzięli do serca, że nie tylko Bóg wie o nas wszystko, zna nasze grzechy i przed Nim nic nie może się zakryć, ale że często też tu na ziemi dowiedzą się o naszych grzechach ludzie. O tym, co tak starannie staramy się ukryć, co jest bardzo wstydliwe, będzie kiedyś można się dowiedzieć, nawet tu za naszego życia, tak jak to w przypadku tych górników zdradzających swoje żony. To nie na sądzie ostatecznym, nie gdzieś kiedyś po śmierci, ale tu na ziemi możemy najeść się bardzo wielkiego wstydu, kiedy nasze ukryte grzechy zostaną w wyniku jakichś takich nieprzewidzianych przez nas okoliczności ujawnione. Pismo Święte ostrzega nas przed tym, że to, co ukryte, będzie ujawnione. Apostoł Paweł mówi, są ludzie, których grzechy są jawne i bywają osądzone wcześniej niż oni sami. Ale są też tacy, których grzechy dopiero później się ujawniają. Ale jednak się ujawniają. Może to być dla nas jakąś pomocą, kiedy stoimy przed pokusą. Zrobić coś złego z taką nadzieją, że nikt się o tym nie dowie, czy nie zrobić. Pomyślmy sobie wtedy, co by było, gdyby nasi bliscy, sąsiedzi, ludzie w kościele, w pracy mieli się dowiedzieć o tym, co potajemnie robimy. Czy też byśmy tak chętnie robili to i się z tym afiszowali? Podejrzewam, że nie. Bóg wprowadził w naszą osobowość coś takiego jak wstyd i on ma nam pomagać przy tym, byśmy pewnych rzeczy nie robili. Oczywiście ta motywacja nie robić czegoś ze względu na ewentualny wstyd nie jest najwyższego lotu, to fakt, ale jeśli przed złem może nas powstrzymać nawet i taka motywacja, to bardzo dobrze. Dlatego róbmy użytek z umysłu, ze zdolności przewidywania i z tej cechy, jaką jest to, że możemy się wstydzić i kiedy stoimy przed pokusą, pomyślmy, czy przyjemnie nam będzie, jeśli ktoś dowiedziałby się o tym, że właśnie w taki sposób zgrzeszyliśmy, zdradziliśmy, okłamaliśmy, ukradliśmy i tak dalej, i tak dalej. Bóg dał to nam jako pomoc. Dlatego nie strońmy od takiego spojrzenia krok dalej niż bezpośrednia pokusa i przyjemność, którą nam diabeł oferuje. Pomyślmy nad konsekwencjami.